Idzie Grześ przez wieś, worek newsów niesie. Newsy. A przez dziurkę newsy ciurkiem sypią się za Grzesiem. Newsy dzisiaj z działki. Jakie? Zaraz się dowiecie. Nastał nowy dzień, człowiek już wypoczęty. Komary nie gryzą. I będziemy kończyć to, co wczoraj nam się... To, czego wczoraj nam się nie udało skończyć. Tak przemyślałem sobie, że dobrze byłoby jeszcze tymi widłami przegrzebać, bo ten kompost, który jest pod tą ziemią, to będzie troszeczkę za głęboko. Trochę się chyba ziemia ubiła. Tutaj jeszcze wyrównamy. Z tego ogródka weźmiemy tutaj nadwyżkę tej ziemi, dosypiemy, ale chyba dobrym będzie pomysłem tutaj podniesienie tego kompostu, który jest pod tą ziemią, żeby był trochę wyżej, żeby te nasze roślinki, które tutaj czekają, wczoraj były podlane jeszcze, żeby one mogły tutaj korzonkami dotrzeć do tego kompostu. Dobra, spulchnie. Podniosę, zobaczymy. Dobra, zaraz będę kombinował, zaraz będę pracował. Przekopałem widłami. Trochę tych gałęzi wyszło niestety. Tak, wsadzę to głębiej, żeby one nie przeszkadzały. Ale trochę tego gnoju wyszło na górę. Myślę, że wiecie co, jeszcze chyba dosypię trochę tego gnoju. Jest, mam go dużo. Także tutaj pójdzie jeszcze tej ziemi. Więc najpierw wyrównam. O, zobaczcie, ile tutaj tego gnoju wyszło. Jeszcze dosypię troszkę tej ziemi. Cienką warstwę gnoju. I ta ziemia taka ostateczna. Ja myślę, że to i tak się jeszcze wszystko ubije. Jest tak z 5 cm pójdzie w dół, dlatego że tam były gałęzie, liście na samym dole. Więc trzeba jednak tej ziemi dosypać, bo potem wolę teraz, póki mam tej ziemi tutaj dużo, którą i tak muszę coś z nią zrobić, z którą muszę coś zrobić, niż potem, żeby kupować znowu ziemię i dosypywać. Wolę teraz dosypać. Ale ładnie ten gnój został wymieszany z tą warstwą ziemi z ogródka. Ładnie się wszystko to wymieszało. Tutaj jest, widzisz? Gnój i akurat, jak mówiłem, jest nadwyżka ziemi, więc z góry to zbierzemy. Tu mi brakuje ziemi i to tutaj przerzucimy. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tylko się nie ubróć. I scena mrożąca krew w żyłach. Osoby o słabych nerwach i mocnym zapachu są proszone o wyłączenie odbiorników. Dobra, wystarczy. Za dużo też nie może być. Jedziemy. Brum, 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 brum. 007.
Dobra, to co? Sypiemy? Sypiemy. Wiesz co? Może najpierw to ja jeszcze wezmę i to ubiję, żeby to weszło głębiej. O, wtedy mi nie będzie przeszkadzało. Widzisz, żeby to nie wychodziło. Nożyczki jednak są lepsze. Widzisz, miałaś rację. Nie wiadomo, czy mi się wszystko jeszcze będzie ubijało.
To się ubije. Wszystko ubije. To ja zostawię te małe worki z ziemią, żeby uzupełnić w tych miejscach, gdzie opadnie ta ziemia najbardziej. Nie będziemy wszystkiego sypać. Zagęszczarka fizyczna. Cywilizacja, plastiki, kurczę. Nie po to Grześ przyjechał na wieś. Cywilizację tu przynosi. Tu jakieś plastiki w tych workach. Dobra. Dobra. Zostawimy. Teraz przyjdzie szef wszystkich ogrodników, a człowiek techniczny od łopaty zagęszczarki. Zagęszczam po to, że jak przyjdzie moja lepsza połowa, czyli szef wszystkich szefów, a szczególnie szef wszystkich ogrodników, to będzie miała łatwiej sadzić tamto zielsko, co jest w tej zielonej torbie. Nie będzie to takie sypkie, będzie już to wstępnie ubite.
Kurka, to się wszystko ubije. Zaraz będzie popada deszcz i do połowy zejdzie. No może nie, ale dotąd będzie wtedy idealnie. Tak jak mój szef wszystkich szefów. Szef ogrodników. Dobra, koniec tej nierównej walki, chociaż jeszcze tu poprawimy. Zupełnie inna ziemia niż ta z ogródka. Może być? No dobrze. Kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty, co? Dobra, już wyłączamy.
Skrzynki na grządki podwyższone zostały już złożone, zostały również wypełnione materiałem. Teraz tylko czekają, aż przyjdzie do nich szef wszystkich ogrodników i posadzi, posieje to, co zamierzał. Dziękuję wszystkim za komentarze, za oceny, za subskrypcje. No i starym zwyczajem dziękuję również za cierpliwość w oglądaniu tego materiału. Mam taką nadzieję, że ten nowy cykl, ta nowa tematyka prac na działce spotka się z pozytywnym odzewem, z zainteresowaniem. Mam również taką nadzieję, że co po niektórzy widzowie będą teraz bardziej skłonni do tego, ci, którzy mają ku temu warunki, mają trochę ziemi, będą skłonni bardziej ku temu, żeby stworzyć, zrobić sobie takie skrzynki, bądź jedną skrzynkę samemu, albo też kupić w sklepie gotowe i że posadzą sobie w nich małe co nieco, a potem będą hodować warzywa, zioła, co kto lubi. Trzymajcie się, dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. Hej!